Witaj. Ponownie spotykam się z Agnieszką Głuszczyńską. Witaj, Agnieszko.
Witaj, Arletko.
E, tym razem jesteśmy u mnie w gabinecie. E, Agnieszka jest psychologiem, coachem, e, trenerem biznesu oraz terapeutką tańcem. <laughs> No właśnie i na tym temacie dzisiaj się skupimy, jak pozwolisz.
Tak jest. Mhm.
Słuchajcie, no więc ja wybrałam się ostatnio do Agnieszki na zajęcia z terapii tańcem pod hasłem Wytańcz swój stres. A no właśnie, bo okazuje się, że stres możemy również wytańczyć, to znaczy uwolnić go podczas tańca. Agnieszko, jakbyś mogła nam w paru słowach powiedzieć ogólnie, co to jest w ogóle terapia tańcem, bo myślę, że to nie jest dla wszystkich takie oczywiste i czym różni się taniec terapeutyczny od takiego po prostu zwykłego tańca na przykład na imprezie.
Mhm. Mhm. Zwykłego tańca. Aha, okej.
<laughs>
Mhm. Mhm. E, Tak, bo najczęściej sobie wyobrażamy, że taniec terapeutyczny to jest taki, taki taniec podobny do tego, co znamy, nie wiem, z różnych programów, tak, dotyczących tańca.
Mhm. Tak, tak.
Natomiast taniec terapeutyczny jest właśnie czymś szczególnym.
Mhm.
Jest to metoda terapeutyczna, która wywodzi się jeszcze od takich dawnych, z dawnych czasów tańców szamańskich, tańców plemiennych, a została wprowadzona w psychologii, w psychoterapii, terapii ostatnimi laty i kiedy zobaczono właśnie, że te różne sposoby poruszania się, tańczenia jeszcze dodatkowo pomagają naszemu ciału.
Mhm. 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 Mhm.
Ponieważ jest tak, że stres, napięcie zapisuje się w naszym ciele.
Mhm.
Emocje, które nie wyraziliśmy, często są zamrożone w naszym ciele i potrzebujemy jeszcze dodatkowej takiej metody na to, żeby te emocje, napięcia, zamrożenie w ciele odreagować, uwolnić.
No tak. Mhm. <clears throat> Tak, tak.
I taniec terapeutyczny tym się różni od tego imprezowego, że ma określony cel, właśnie żeby rozładować napięcia, uwolnić ciało z napięć, też zaprzyjaźnić się ze swoim ciałem, żeby w ogóle być bardziej też świadomym, gdzie my mamy te napięcia, jak je uwolnić i szczególnie na przykład, gdzie te napięcia nam się zatrzymują.
Mhm, mhm. Mhm. Tak, tak. Mhm.
I przez taki świadomy ruch, przez świadomy taniec, taki ekspresyjny, uwalniający, możemy zrobić taki tak zwany katarzis, tak, czyli uwolnienie emocji chociażby, a też w ogóle mieć, nauczyć się czegoś takiego, że skanujemy swoje ciało, sprawdzamy, gdzie potrzebujemy jeszcze na przykład więcej ruchu, więcej rozluźnienia, więcej swobody w ciele.
Mhm. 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 Mhm.
Także taniec terapeutyczny też ma za zadanie takie zaprzyjaźnienie się ze swoim ciałem, większe, większą świadomość, większe takie właśnie ukochanie też siebie. Na imprezie najczęściej po prostu chcemy się dobrze bawić, też jesteśmy w towarzystwie, więc to też ma taki wtedy taki cel bardziej towarzyski, natomiast tutaj bardziej zagłębiamy się w siebie, też nie oceniamy siebie, ważniejsi jesteśmy właśnie tym, tym, w tym takim wewnętrznym poczuciu siebie, takim wewnętrznym ukochaniu siebie, niż w takim pokazywaniu się na zewnątrz.
Tak. Mhm, tak. Siebie. Mhm. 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 Tak, tak.
Także też w terapii tańcem na przykład pracujemy z tak zwanym brzydkim ruchem, tak? Czyli że ruch nie musi być piękny, on nie musi być jakiś wystudiowany, tylko właśnie coś, co nasze ciało akurat potrzebuje, żeby uwolnić przez taki na przykład ruch, który gdzieś na imprezie by był uważany za, wiem, albo niestosowny, albo jakiś brzydki, więc też w terapii tańcem nie oceniamy, otwieramy się na siebie, na swoje ciało, też poprzez oddech, poprzez właśnie poruszanie się.
Mhm. Mhm. Potrzebuję. Mhm. Tak. Mhm, mhm. Tak. Tak. Mhm. Mhm.
Oczywiście też terapeuta daje pewne instrukcje, tak?
No. Mhm.
Pomaga to, też uwalniać to, ten ruch.
Pomaga. Agnieszka pomaga, niewątpliwie, tak?
<clears throat> Tak, pomagam.
<laughs> Bardzo pomaga, jest bardzo pomocna.
<laughs> Tak, ponieważ ja jako terapeuta też widzę, gdzie są te zablokowania w ciele i jaki ruch, jaki rodzaj ćwiczenia może też pomóc uwolnić, tak?
Tak. Mhm. Pomóc. A słuchaj, na przykład jak ktoś tak sobie stoi i tylko paluszkiem, to jest też terapeutyczne?
Tak, no jeżeli, tak.
<laughs>
No myślę, że wiesz, jeżeli na dany dzień się czuję właśnie tak, że tylko mogę paluszkiem, ale to już jest też ruch, też już we, znaczy też wewnętrznie już coś robię, tak?
No, to jest też, to jest też okej. Mhm. No, robię.
Już mam jakąś intencję wewnętrznie do poruszania.
Mhm. Mhm.
Także też y, y, często nam się taniec kojarzy z czymś, co jest takie bardzo, musi być bardzo spektakularne, bardzo wielkie, takie te dziesięć punktów tam, tam na skali od jeden do dziesięciu, tak?
No, no. Ta-da! Mhm. Tak, no właśnie, tak. Tak, tak. Tak, tak.
Ale tutaj właśnie chodzi o to, że jeżeli w danym momencie czuję, że to jest mój taniec, tak?
Mhm.
Bo nie wiem, jestem zmęczona, albo właśnie chcę poczuć swój palec, swoje dłonie, to już jest to, tak?
No.
To już po prostu bardziej czuję swoje ciało wtedy, bardziej się kontaktuję ze sobą, mam większą świadomość siebie jako też osoby.
Mhm. No, no. Tak. Mhm, mhm, mhm. E, Agnieszko, czyli jakby ja rozumiem, że kluczem tutaj do tego wszystkiego jest, e, świadomość, tak?
Tak, tak.
A jak, jak to się dzieje właśnie?
Mhm.
E, jakie są mechanizmy, że, e, podczas tańca możemy uwolnić właśnie stres?
To y, no najprościej to tak zrozumieć, y, jak robią zwierzęta, które żyją na przykład dziko, jak one sobie radzą ze stresem.
No, no. Tak.
Nie wiem, czy wiesz o tym.
No, no.
To mówi się o tym, że jeżeli sarna jest właśnie, że się, że się wytrząsają, tak? Czyli one mają naturalny sposób na, naturalny sposób na pozbycie się tego stresu, na przykład kiedy uciekały.
Eee, się. Tak. Tak.
Też to zwierzęta robią, nasze domowe, psy, koty.
Mhm, tak.
że one po prostu zaczynają poruszać ciałem.
No a taniec terapeutyczny, no to dobra, no to zwierzęta, ale co, co my tutaj, no?
Mhm. No, no zwierzęta tak, ale właśnie my tutaj możemy dodać jeszcze coś, co jest w formie właśnie większej, co jest do muzyki, też muzyka inspiruje, ale to, co robią, to wracając do tych zwierząt, to co robią te zwierzęta, to one wytrzepują ten stres, tak?
<laughs> No. No. Mhm. Tak. Mhm. Tak. Mhm.
My możemy jeszcze do tego wytrzepywania dodać więcej właśnie ruchu, bardziej otwierać ciało, bardziej albo też bardziej właśnie albo wytrząsać to napięcie, ponieważ emocje, napięcie jakby zatrzymują się w ciele.
No, no. Tak. Mhm, mhm. Mhm. No. No, no. Tak. Tak.
I my często jesteśmy bardziej w głowie,
No.
albo rozmawiamy o tym, że przeżyliśmy jakiś stres, ale nie uwalniamy ciała, tak?
Tak. Z ciała. Mm, rozumiem.
Z ciała tego stresu. I teraz chodzi o to właśnie, żeby bardziej poprzez ciało, poprzez różne ruchy, poprzez świadomość tego, gdzie ja potrzebuję więcej tego rozluźnienia, to robić.
Mhm, mhm. Tak. Mhm. Mhm, mhm. No.
I oczywiście taniec, muzyka, sam taki ruch taneczny pozwala uwolnić to.
Mhm, mhm. A ty na przykład dobierasz odpowiednią muzykę? To jest ważne, jaka to jest muzyka?
Tak, tak.
Ważne to jest.
Tak, dobieram muzykę i najczęściej ta muzyka jest różnorodna, ponieważ czasami bardziej potrzebujemy na przykład takiej muzyki ognistej, tak, na bardziej czasami takiej właśnie płynącej, żeby więcej elastyczności, flow było w ruchu.
Mhm. No. Tak. Mhm. Mhm. Tak, tak.
Czasami bardziej potrzebujemy poskakać, tak, żeby wyrzucić stres.
Tak, tak.
Więc na terapii tańcem muzyka jest dobierana też świadomie do tego, co dana osoba potrzebuje albo co grupa potrzebuje i najczęściej pracujemy też energią żywiołów, czyli w muzyce jest określona energia żywiołu i danym żywiołem po prostu pomagamy sobie rozluźnić ciało.
Mhm, mhm. Mhm. Tak. Aha. No. Mhm. Aha, aha, w ten sposób. Mhm, bardzo ciekawe, bardzo ciekawe.
Mhm, tak.
Agnieszko, a czy na przykład mogłabyś podzielić się z nami jakąś taką, e, prostą techniką, prostym ćwiczeniem, e, które mo-, mogłybyśmy, moglibyśmy wykonać sobie tak na co dzień, jak czujemy właśnie jakieś takie przeciążenie, czy, czy właśnie zestresowanie, co możemy doraźnie tak sobie zrobić?
Mhm. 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 No to to już na przykład zaczęłaś robić, tak?
Tak?
Czyli yy, tak, na przykład to, tak?
No, to, to, to.
Czyli że mogę pójść za jakimś ruchem, który mi się pojawia w ciele i po prostu go zwiększać, tak?
O, tak? Tak, tak.
Czyli okej, chcę mi się, chcą mi się ruszać dłonie, pójdę za tymi dłońmi coraz bardziej, coraz bardziej.
No. I to już ja stres odreagowuję?
No.
Tak? W ten sposób, ale fajnie!
<laughs> W sensie dodajesz więcej, dodajesz więcej płynności w swoim ruchu, tak?
No, no, no.
Czyli ciało się wtedy rozluźnia.
Aha.
Też to, co mówiłam o zwierzętach, czyli metodą jest wytrząsanie, tak?
No.
Czyli tak jak zwierzęta się wytrząsają na przykład po ucieczce, to my to robimy, to się nazywa shaking, tak?
Aha. No, no, no. Tak. Shaking.
I robimy shaking, czyli tak, czyli z różnych części ciała mogę robić ten shaking, czyli wytrzepuję napięcie, wytrzepuję emocje, mogę do tego dodać jeszcze pogłębiony oddech.
Uuu, robiliśmy to na zajęciu. Aha, tak. Mhm, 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 mhm. No.
On jest tu ważny, tak? Czyli można na przykład zrzucać wtedy wraz z pogłębionym oddechem, wdechem i wydechem i właśnie z różnych części ciała zrzucać napięcie.
Tak. Mhm. Mhm.
Oczywiście jak już pójdziemy dalej, nie wiem, czy to pójdziemy dalej, ale <laughs> jeśli pójdziemy dalej, to możemy jeszcze do tego dołączyć głos, tak?
No, no. <laughs> Nie wiadomo, nie wiadomo.
Czyli na przykład wydychać
Aha. Aaaa!
aż do takiego właśnie uwolnienia <laughs> bardzo w głosie, poprzez głos, tak? I wtedy po prostu wywalamy te różne wkurzenia, różne napięcia, różne stresy, różne na przykład takie
Tak, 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 tak. Mhm. Mhm. Frustracje! Frustracje!
frustracje przez głos. A jest to też właśnie, jak widzicie, w taki wesoły, radosny sposób, nie jakiś taki bardzo ciężki, tak?
Mhm. Chociaż, chociaż powiem Ci, że czasami też płyną łzy.
Tylko to jest lekkie.
To też jak jest jakiś, jakaś, nie wiem, kontaktujemy się akurat z jakąś głębszą traumą, prawda?
Tak, tak, tak. Tak, dokładnie.
Gdzieś tam dotykamy jakiegoś problemu głęboko skrytego w komórkach, no to mogą też pojawić się właśnie łzy, jakieś smuty i tak dalej, ale to bardzo dobrze, bo to jest po prostu okazja też do...
Mhm. Tak, bo to wtedy wypływa z nas, tak?
Tak, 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 tak.
Wypływa z nas i tego nie trzymamy i też właśnie przez ciało możemy to dalej puścić, a nie tylko jakby obrabiać w głowie.
Mhm.
I też do tego ta muzyka służy. Tak jak się pytałaś o tą muzykę, często właśnie smutna muzyka pozwala nam się bardziej skontaktować z tym, że na przykład przeżywamy smutek i wtedy go wytańczyć, wypłakać, wyoddychać.
Mhm. Tak, tak. Mhm. Mhm. Mhm.
I też bardzo do tego misy zawsze pomagają.
Mhm. No właśnie chciałam się zapytać, nie? Jak, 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 czy uważasz, że właśnie jakoś tam dźwiękoterapia może być połączona z ruchem, z tańcem?
Mhm. Mhm, tak.
Jak to właśnie mogłoby wpłynąć?
Tak, to w ogóle jest taki moment w zajęciach, że jeżeli ciało już jest rozluźnione, puściliśmy te emocje, to też mamy bardziej ciało otwarte na dźwięki.
Tak? Mhm. No.
W ogóle też sama, sama muzyka w trakcie zajęć też wchodzi w nas, więc jeszcze misy, jeżeli dodamy misy, to dźwięk mis wchodzi w nasze ciało i wtedy już też dodatkowo na takim poziomie komórkowym, na takim bardzo, można by powiedzieć, molekularnym wpływa też na to, że tam się takie przestrzenie większe robią i wtedy więcej mamy pogłębiony mamy oddech, pogłębiony mamy właśnie te przestrzenie, takie, że jakby w całym ciele też na poziomie komórkowym następuje takie rozluźnienie.
Mhm. No. Mhm. Mhm. Tak, w płynach. Tak. Mhm. Mhm.
Też to myślę, że ty doskonale też wiesz, że te różne dźwięki wchodzą wtedy w różne części ciała, które potrzebujemy, ponieważ ta wibracja dźwięku wtedy trafia właśnie w to miejsce, które szczególnie jest takie do ukochania, do uzdrowienia, do sterapeutyzowania.
Tak. Tak. Ko- konkretne. Tak. Tak. Tak.
Czyli to jest piękne połączenie.
To jest na przykład, tak, to jest na przykład misa, która koresponduje z gardłem, tak? Czyli uwalniamy wszystko to, co gdzieś tam w komunikacji, to, co w gardle nam siedzi, coś niewypowiedzianego, tak?
Mhm, tak. Mhm, mhm.
To wszystko możemy sobie na przykład tą misą uwolnić. No pięknie. Kochani, A zatem korzystajcie z tańca terapeutycznego, zwiększajcie świadomość swojego ciała, odreagowujcie stres, korzystajcie z dobrodziejstwa mis i gongów na koncertach relaksacyjnych i na masażach. Po prostu jednym słowem dbajcie o siebie. Pa, pa!
Pa. <laughs>